Witam Was serdecznie. Nowy anturaż, nowa sceneria, ale dzisiaj nie będziemy się golić. Dzisiaj sobie powiemy kilka słów. Dzisiaj ogłosimy konkurs. Pamiętacie pierwszą edycję, słów kilka. Po dwustu subskrybentach. Dzisiaj siedemnastego sierpnia, w niedzielę mamy trzysta czternaście, więc już fantastycznie to rośnie. Każdemu, absolutnie każdemu subskrybentowi indywidualnie bardzo dziękuję. Bardzo. Za zaangażowanie, za kliknięcie, za mm, propagowanie tego kanału, współpropagowanie, bo o to właśnie chodzi, żebyśmy stworzyli społeczność, na tym mi najbardziej zależy, zaraz po propagowaniu tradycyjnego golenia, bo o to chodzi. O to chodzi, żebyśmy przejrzeli na oczy i żebyśmy praktykowali, kultywowali i cieszyli się tą szlachetną, wyjątkową jakością męskiej higieny i przy okazji spędzenia czasu, przy okazji może pasji, hobby, jakkolwiek by na to nie patrzeć. Słuchajcie, zaraz ogłosimy konkursik, tylko jedna kwestia. Unboxing ostatnio był na filmie i wyszedł film o długości godzina, minuta, jedna sekunda. jeden, jeden, jeden. Taki przypadek, w który nie wierzę. Ale tak wyszło. No i postanowiłem nie zamęczać Was kolejnym unboxingiem, znowu ponadgodzinnym. Swój indywidualny rekord pobiłem, już nie wchodźmy w to. I połączymy to z konkursem. Jest kilku kolegów, cały czas sygnalizuję, którzy cały czas uczestniczą. Czy z forum golarze kropka p l, czy z grupy facebookowej. Coraz to nowi i fantastyczni koledzy, bo tak, to jest nasza wspólna, tradycyjne golenie, to jest nasza wspólna pasja, nasza wspólna, nasze wspólne środowisko. Więc tu wszyscy są kolegami, z pełnym szacunkiem się do siebie odnosimy i bynajmniej ja sobie to tak wyobrażam, może idealistycznie, ale tak jest. Kwestia jest następująca. Kolega Doni Darko, taki nick ma na golarzach kropka p l, Marcin, zapytał mnie, czy chciałbym przegolić określone mydło. Powiedzieć swoje zdanie z faktu indywidualnego podejścia, może doświadczenia. I po prostu chciałby usłyszeć i zobaczyć, jak to mydło się wyrabia w moich rękach, jak się zachowuje na pędzlu, na twarzy, jakie mam opinie, jakie mam zdanie na taki temat. I fantastycznie. Zgodziłem się oczywiście, tylko że Marcin mm, zadał sobie trud i spakował, muszę wam to pokazać, taki karton Różnych ciekawych rzeczy. Kwestia jest następująca. Zasługuję na to, żeby pokazać, za to, żeby indywidualnie podziękować. Marcinie, dziękuję Ci bardzo za no, ogrom tego wszystkiego, co tu jest, bo w tym momencie zaczynasz być kolejnym współautorem tego kanału, który oczywiście poukładam w jakiejś chronologii, w jakimś logicznym sensie, żeby to wszystko fajnie się zazębiało, co nie zmienia faktu, że tak, stałeś się właśnie współautorem kontentu i jeszcze raz bardzo dziękuję. Co tu mamy? Pierwsza rzecz, która się rzuciła od razu, to jest, ale nie będę tego czytał, indywidualnie napisane słów kilka na kartce. Bardzo miłych, bardzo ciekawych, bardzo dających dodatkową energię. Dziękuję Ci, Marcinie, bardzo. A to już zostaje między nami, co tam jest. Dla Was y, chcę pokazać, bo to zasługuje i to będą się pojawiać te kwestie na kanale. Pierwsza rzecz, która od razu skoczyła, Marcin chciałby zobaczyć moją opinię, czy da się golić podróbką Progressa i podróbką Futura. Sprawdzimy. Ja mam taki pomysł na to, bo chciałbym połączyć to z oryginałem i nawet wiem, do którego kolegi, że tak powiem, ustawić się, bo nie mam jednej i drugiej, ale fajnie by było spróbować oryginału, spróbować inspiracji, może zaprosić na pojedynek zgodnie z tradycją tego kanału. Sami powiedzcie, ciekawe by to było. Trzy małe, fajne próbeczki, a może nie małe. H N T S Barber. Coś mi się wydaje, że nie do końca mogę się dogadać, ale nie uprzedzam się w żadnym wypadku. Wickham Irish Fern. Ciekawe. Dobre, dobre opinie mamy mydełko. Maggard London Barbershop. Później Sandalwood Herbal, Taylor Bond Street. Mam tą pozycję, więc akurat tutaj skupię się na swojej, ale i tak dziękuję Ci, Marcinie. Dalej kopiemy się. Cztery różne genialne moim zdaniem opcje, bo każda żyletka jest świetna, choćby nie wiem jak beznadziejnie goliła. Czemu? Bo można ją spróbować, mieć opinię, wyrazić, zaprosić na twarz i coś ciekawego Ci zawsze powie. Każda. Czy ta świetna, wybitna, czy ta beznadziejna, czy ta tempa jak nie powiem co i dlaczego ma tygrysa na okładce. Słuchajcie, mamy tu Astrę Stainless, jeszcze ze starego wypustu wydaje mi się. Mamy Sharpa współczesnego, szwajcarskiego, ale też mamy Diplomata, vintage żyletka i Aterna Extra Super Blue, też vintage żyletka. Świetny, naprawdę szwedzka, szwedzka produkcja, szwedzka stal. Wiemy. Niemcy wiedzieli najlepiej, z czego robią czołgi i czemu są tak wyjątkowe. Słuchajcie, lecimy dalej.
bo jest trochę tego. Zaczęło się od tego mydełka. Warmest Recharge Shave Soaps. Ciekawe mydełko, firma Moon. O Boziu, jak to pachnie. Jak to ciemne coś pięknie pachnie. Będziemy testować, Marcinie, będziemy sprawdzać, słuchajcie. Pojawiają się też kolejne pozycje. Ostatnio Hux mnie bardzo, bardzo zaciekawił. Nawiązanie do Star Wars. Tu mamy Redemption Hux. Sprawdzimy, co Hux nowego wymyślił. Ciekawego mamy kolejne pozycje, czyli Wally Cow, Tallow, Transition, New York. Ciekawe. Miałem średnie doświadczenia z tą firmą, ale bardzo się nie uprzedzałem, bo wiedziałem, że tam jest potencjał. Jak rozwijam aftershave'y, to widzę, że już tutaj się szykują komplety i bardzo się cieszę. Uwielbiam komplety. Marcinie, dzięki. Aftershave do jednego, do drugiego akurat nie będzie, co nie zmienia faktu, że mamy, no, ta firma mnie urzekła. Noble Otter Orbit. I mydło, i aftershave. Będziemy testować. Bardzo jestem ciekaw. Ta firma robi robotę. Ewidentnie robi robotę. Co tu mamy jeszcze? Cały arsenał. Mydeł mokasyna. Jedno już zaproszę na najbliższe golenie. Zobaczycie na najbliższym filmie, bo mydło mokasyna kolejnego wyjątkowego, no, wyjątkowego kolegi, który ma niesamowity talent mydlarski. Tak zawsze twierdziłem. Czy stare wypusty, czy nowe wypusty, zawsze gwarantują świetne golenia, świetny poślizg, zapachy, kwestia gustu. Zaznacza chłopak indywidualne podejście, więc czemu by nie korzystać z tego na przykład na pojedynkach, czy zapoznawaniu się z maszynką, gdzie maszynka albo w pojedynku, albo indywidualnie potrzebuje świetnego poślizgu, a taki gwarantuje nam mokasyn. Słuchajcie, stare wypusty, z tego co pamiętam, bo na golarzach śledzę cały czas karierę mokasyna, jeżeli chodzi o hobbystyczne domowe produkcje. Mydło forumowe Adi, nasz kolega forumowy Tallow, świetnie. Tahiti, pamiętam, jedna z pierwszych, i Iguana, tak, to są jedne z pierwszych wypustów. Widać jeszcze, jak genialnie progresuje kolega, jeżeli chodzi o wykonanie i to, co ewidentnie musi się pojawiać na najbliższym filmie, kwasek, mydło dla kolegi Kwaska, który też propaguje bardzo, moim zdaniem skromnym, bardzo, bardzo y, ciekawie tradycyjne golenie poprzez y, zagłębianie się w tematykę japońskiego tradycyjnego golenia, czyli kamisori. Te mydełka na pewno się pojawią, jak to wszystko, co tutaj się pojawiło. Sami widzicie, ile tego jest. Przepraszam, ale bym dał ciała. Kolejny aftershave właśnie do drugiego zestawu New York. Tyle tego jest, słuchajcie, że tutaj się człowiek już gubi. Więc ja, Marcinie, Ci bardzo dziękuję. Cieszę się bardzo już na to wszystko. Nie mogę już się doczekać. Najlepiej bym co dziesięć minut się golił, tylko jakoś zarost nie chce współpracować z tym wszystkim. E, Donnie Darko, golarzu, szanuję i doceniam bardzo. W nienagannym stanie wszystko przetestuję, w nienagannym stanie wszystko oddam. Będzie się działo. Drugi Marcin, którego już znacie po części. Czemu? Bo już trzy maszynki od niego. Pamiętacie Outlaw, Henson z trzema plusami i Blackbird Blackland. Fantastyczna maszynka. Zresztą wszystkie trzy są wyjątkowe i świetne. Ja nie mówię zawsze, że nie ma złych maszynek, są tylko te niespróbowane. Ale jedne, niektóre są wybitne, niektóre są białymi krukami, coś fantastycznego. Postanowił znowu powiedzieć: Rafał, działamy, robimy. Tu są świetne próbki, nie będę Wam otwierał, bo znowu będziemy ciągnąć ten kanał. A tutaj to już otworzyłem. Tu są trzy genialne w tym wielkim pudełku. Piękne znowu maszynki. Kolejne trzy wyjątkowe maszynki, tak jak wcześniejsze były. Czemu Wam ich nie pokażę? Te inspiracje pokazałem, bo chcę zasięgnąć oryginału i porównać z inspiracją. To będzie najbardziej obiektywne, wiarygodne porównanie. Tutaj są same wyjątkowości. Wszystkie trzy. I tych już nie pokażę, żeby była ciekawość na kanale i żeby było coś, no, na co czekamy, niespodzianka. A ja przede wszystkim czekam na tym, żeby się to przegolić i żeby to porównywać i żeby znowu zasięgnąć czegoś genialnego. A jak Marcin przyśle maszynki, to już wiadomo, że to jakoś sięga zenitu po prostu. Więc Marcinie z grupy facebookowej, bardzo, bardzo Ci dziękuję. Danych nie będę podawał, indywidualna sprawa, ale Ty wiesz, że o Ciebie chodzi. Mm, więc to jest takie dwa unboxingi. Jeden nie do końca un, ale boxing. Dziękuję koledzy, bo to jest wielka sprawa dla mnie indywidualnie. Może dla niektórych to jest normalne, dla mnie to coś wyjątkowego, że widzowie rozmową, czy taką paczką, czy konsultacją, czy podziękowaniem, że dzięki temu kanałowi trafili, a coraz częściej się pojawiają takie, czy na privie, czy, czy w komentarzach. Naprawdę to daje energię, to daje sens, to daje logikę temu kanałowi i w tym momencie się po prostu chce i po prostu widzę, że, że o to chodzi. Właśnie, żeby coraz więcej mężczyzn goliło się tradycyjnie. Mogą też być kobiety. Ja cały czas twierdzę, że to nie jest stricte męska dziedzina, acz każdy co lubi.
Więc jeszcze raz wszystkim bardzo dziękuję. Każdemu subskrybentowi, kolegom, którzy już zaistnieli na kanale swoimi czy maszynkami, czy mydłami, czy, czy nowym, który właśnie teraz no, przysłali tego tyle, że jesień mamy pełną. I znowu plany Snowiego poszły w siną dal. Mówiłem o tym na ostatnim podcaście. I wiecie co? Fajne to jest. Słuchajcie, ogłaszamy konkurs. Konkurs, tak jak Wam mówiłem, ja coś dostaję, Wy coś dostajecie. Kolejna stówka i pomyślałem sobie, że słońce szaleje po prostu za oknem. Nie daje za wygraną. Trzy miesiące miało nas w głębokim poważaniu. Teraz pomyślał, teraz to ja Wam pokażę na końcówce. Dobrze, przeciwdziałamy temu. I pomyślałem od razu. Idziemy w to, stawiamy konkurencję. Pamiętacie z filmu? Nowy krem Proraso. Zielony, mentol, chłodzenie. Nie trzeba nikomu przedstawiać. Dla początkujących i dla zaawansowanych. Duża tuba, sto pięćdziesiąt mililitrów, nóweczka i co ciekawe, to da ulgę, to da chłodzenie, to da przyjemność, a może poligon na wyrabianie piany, kto to wie. Proraso zielone. Do tego no trzeba się czymś golić, więc dorzucam, dorzucam nową miseczkę. Ja mam czarną, a biała tak, chociaż trzy D od Tomka jest fajna. Ale pomyślałem sobie, że skoro mi pasuje czarna i jest to świetny produkt, to czemu inny golarz nie ma spróbować jaki brush? Miseczka z tak zwanego tworzywa, nowa, piękna, wyżłobiona, z miejscem na pędzel, to naprawdę daje radę. To jest świetne narzędzie do wyrabiania, genialne utrzymanie, tu się wszystko zgadza. Więc ta nowa miseczka w kolorze jakże dla niektórych przyjemnym, białym, plus nowy krem Proraso i plus pięć paczek żyletek. Ten komplecik ląduje, jeszcze nie wiemy u kogo, sprawdzimy. Odstawiam go na bok, ładnie zapakuję paczkę i przez tydzień dla każdego subskrybenta, warunkiem jest subskrypcja tego kanału z terenu naszej pięknej, cudownej Polski, czyli wysyłka na mój koszt na terenie Polski. Tego widza, który no, poda magiczne hasło, bo konkurs jak zawsze będzie trudny. Zawsze po prostu jest tak trudny konkurs, że jest po prostu, no, trzeba się dużo nagłowić. No ale to nikt nie mówił, że będzie lekko. Co nie zmienia faktu, że ja myślę sobie, że pamiętacie, nieraz się goliłem i tak się zastanawiałem, która firma była początkującym e, Mhm. Początkującą firmą dla Snowiego, dla mnie, od której zaczynałem, od trzech kolorów: czerwony, yy, biały i zielony. Która to firma produkuje takie trzy różne mydełka? Wydaje mi się, że już powoli niektórzy mogą wiedzieć. A jeżeli nie, zastanówcie się chwilę. Jeżeli nie, oglądnijcie pierwsze odcinki, może ostatni i tam jest wszystko jasne. A jeżeli nie, to tak sobie myślę, nie no, każdy z was chyba widzi myśli Snowiego. Hashtag zaznaczam i proszę, duże litery drukowane. Że tak się wyrażę, algorytm losujący nie rozpoznaje. Musi się skupić, to jest maszyna zero-jedynkowo. Duże. Jeżeli są małe, nie bierze pod uwagę tego w konkursie, a ja chcę, żeby każdy miał równe szanse. Więc hashtag, hasło, dajmy sobie czas do soboty, do końca. Do następnej, w niedzielę w następną będzie losowanie. Do soboty zbieramy pod tym filmem magiczne hasełko i najzwyczajniej w świecie będziemy losować szczęśliwca, który wylosuje nową miseczkę Jaki, nowy krem Proraso i pięć wybranych przeze mnie z moich czeluści nowych paczuszek, po pięć każda pakowana żyletek. Oczywiście wśród nich jest ta sławetna, jakże mi bliska, Minora żyletka. No nie mogłoby być inaczej, ale pozostałe cztery firmy będą niespodzianką. Warto przetestować, ja cały czas mówię, testujmy, szukajmy dla siebie złotego grala żyletkowego, bo to jest najważniejsze. Więc jeszcze raz, zapraszam do konkursu, każdego z Was, każdemu z Was dziękuję za jakikolwiek, jakikolwiek mm, dislike, like, komentarz, oglądnięcie, dłuższe, krótsze, a przede wszystkim bardzo dziękuję każdemu subskrybentowi. Chłopaki, Marcin i drugi Marcin, Donidarko, dziękuję bardzo za zasilenie tego kanału w kolejny nowy content. Dziękuję Wam za odstawienie planów Snowiego na drugi tor. Kiedyś wrócą, na pewno wrócą. I to wszystko, moi drodzy. Miłej niedzieli Wam życzę. Zapraszam do konkursu. Przez siedem dni, przez tydzień będzie można w nim uczestniczyć. Ja Wam dziękuję jeszcze raz bardzo. Do następnego. Trzymajcie się. Cześć.